Teraz informacja równie ważna dla fanów piłki nożnej, jak i dla zwolenników tradycyjnej, zdrowej żywności. Już wiemy i jako pierwsi podajemy Państwu, jaki lokalny produkt będzie promował nasz region na Euro dwa tysiące dwanaście. To tłoczony sok jabłkowy z rodzinnego podwrocławskiego sadu państwa Karczewskich. Sadownikom oczywiście gratulujemy piłkarskiego sukcesu. Jadwiga Jarzębowicz.
Według ostrożnych szacunków na mecze Euro przyjedzie do Polski ponad osiemset tysięcy kibiców. Każdy z nich będzie musiał coś zjeść i wypić, a wielu będzie chciało dowiedzieć się, jak Polska smakuje. Na Dolnym Śląsku piłkarskie Euro będzie miało smak soku jabłkowego z wiejskiego sadu.
To jest czerwiec. W czerwcu przeważnie bywa gorąco, więc wysiadając czy z samolotu, czy z pociągu, kibice będą mogli skosztować yy, soku z jabłek, który przygotował Maciejowy Sad.
Ministerstwo Rolnictwa wybierało wśród wielu smakowitych lokalnych możliwości. Sadownicy absolutnie nie spodziewali się, że wygra ich sok.
Zwiększa to rangę naszego produktu do, jako jedynego z Dolnego Śląska, który będzie promowany podczas Euro i promował Euro.
Miejmy nadzieję, że właśnie sok jabłkowy jest tym, co kibice lubią najbardziej.
Może kibice również posmakują w soku, a nie będą konsumować tylko wyłącznie piwo.
Sadownicy twierdzą zresztą, że to właśnie sok jabłkowy wyjątkowo na tę sportową okazję pasuje.
Jabłko jest okrągłe w miarę, piłka też.
Koszty promocji i degustacji lokalnych produktów podczas Euro pokrywa Ministerstwo Rolnictwa. Jednak ile soku za darmo będą mogli wypić kibice, jeszcze nie wiadomo.
W tej chwili wiemy na pewno, że przed najważniejszym meczem, meczem otwarcia, właściciele sadu będą osobiście częstowali swoim sokiem na wrocławskim lotnisku. Lutynia, Jadwiga Jarzębowicz.
A koledzy podpowiadają, że przecież sok jabłkowy można dowolnie łączyć.